Witam serdecznie, moi drodzy, a więc dzisiaj omówimy sobie koncepcję lightworkerów, czyli tych wysłanników, pomocników światła, uzdrowicieli światła, wojowników światła i różne inne właśnie rzeczy, które się pojawiają w tych określeniach. Więc zacznę od tego, że jakby to powiedzieć, dusza każdego z nas wybrała sobie z góry, zanim się tutaj na tym planie pojawiliśmy, otoczenie, środowisko, rodziców, warunki, w jakich będziemy dorastać, tak? Czyli wpadliśmy, załóżmy, w jakieś tam, załóżmy, mini sytuacje, które nie do końca były komfortowe, no bo tak jak wspominam, poprzez właśnie niech będzie cierpienie i bardziej wymagające sytuacje jesteśmy w stanie się rozwinąć, jesteśmy w stanie wyjść z poszczególnych schematów, no bo gdy dochodzimy do pewnego momentu, że już czara gorycz się przelewa, no to już mówimy, nie no, dość, idziemy inną drogą, wybieramy inne schematy i tutaj tacy ludzie, niech będzie lightworkerzy właśnie są tutaj też, pojawili się, jakby powiedzieć, po to, żeby pokazać nam, że można inaczej, można wybrać inną ścieżkę, można gdzieś przełamać pewne schematy i tacy ludzie na przykład, ja tak to uważam, odbieram, czuję, że mają jakąś już wrodzoną, głębszą wiedzę, więcej inkarnacji, jakby to powiedzieć, przeszli tutaj już na tym naszym ziemskim tutaj świecie, czy w innych różnych światach, z których czerpią wiedzę, doświadczenie i swoją taką wrodzoną mądrość, że są, jakby to powiedzieć, ich wiedza, ich, jakby to powiedzieć, samo bycie pokazuje nam, że no, są, jakby to powiedzieć, starsi niż, nie wiem, czy ich wiek, czy jakiekolwiek inne określenia tutaj czasowe, które możemy sobie do nich przypisać, tak? I tutaj, żeby nie było, według mnie wszyscy, mówię, jesteśmy równi, każdy jest na tym samym poziomie, tylko jedne dusze, załóżmy, schodzą po to, żeby doświadczyć danych elementów, a inni, jakby to powiedzieć, inne dusze schodzą sobie, tak jakby powiedzieć, na zasadzie wielkich, mówię, nauczycieli duchowych, ludzi, którzy zmieniają bieg historii, ludzi, świata. Są to tacy wizjonerzy, filantropii. Oczywiście mówię o tych wszystkich pozytywnych, a nie o tych, których jakiś tam sobie tam, wiecie, no, można tutaj podpiąć wielu ludzi, którzy się nazywają sami takimi określeniami. Mówię o ludziach, którzy sami, jakby to powiedzieć, są pokorni, a jednak ich działania, ich czyny, ich wynalazki zmieniły tutaj świat, ich podejście do świata. Mówię różni filozofowie, Sokratesy, Lao Tzu, Rumi, Osho, dalej mówię, no Jezus, oczywiście Budda, różni inni wielcy. Oczywiście, no tutaj pewne też mówię, no pewne, jakby to powiedzieć, różnice między nimi są, jednak każdy szedł swoją drogą, każdy pokazywał, zostawiał lekcję jakąś tutaj ważną. No i można powiedzieć, że to są też tacy, jakby to powiedzieć, lightworkerzy, oczywiście tutaj do Jezusa, żeby ktoś mi się nie przyczepiał zaraz, że Syn Boga i tak dalej, i tak dalej. Tak, Jezus, ta świadomość Jezusowa jest tą najwyższą, jakby to powiedzieć, która spłynęła tutaj na ziemię, powiedzmy, i to jest top, tak? Powiedzmy, cała reszta jest kapkę gdzieś tam może niżej, może gdzieś tam doskakuje też, ale no załóżmy, że jest top i reszta cała, która pokazała też różne drogi, różne schematy, tak, które można przejść. Więc moi drodzy, tutaj mówię, jesteśmy na równi i to na zasadzie ochotników, na przykład niektórzy się zgłaszali, ej, może ten obrazek znajdę na miniaturkę, ej, dobra, kto teraz idzie tam ogarnąć im trochę na ziemi, coś pokazać, coś ruszyć, no bo zobacz, znowu gdzieś tam w miejscu stoją, gdzieś tam można, popchnijmy tam paru ludzi, niech się zgłosi, kto jeszcze nie był, nie? No i niektórzy się zgłaszają, no to teraz ja, no to teraz ja i wiecie, wpadamy w to środowisko, które nas, jakby to powiedzieć, oblepia trochę, niech będzie błotkiem, później z tego się czyścimy, leczymy, uzdrawiamy, no i idziemy sobie do przodu, tak? Więc takie schematy, które gdzieś, schematy, nie schematy, tylko takie wspólne cechy, które gdzieś pokrywają się, no to to jest właśnie to, że czujemy taką, niech będzie pierwszy punkt, że czujemy taką wewnętrzną misję pomocy, czujemy taką wewnętrzną misję rozwoju, że można coś w świecie zmienić, że można coś odkryć, że jesteśmy tu, jakby to powiedzieć, w jakimś celu, takie coś jest, wiecie, takie coś w nas nieraz jest, nie? Że coś mamy zmienić i szukamy, i szukamy, pytamy się, po co tu jesteśmy, takie, wiecie, inne egzystencjalne pytania, dlaczego tu jestem, dlaczego w takich czasach, dlaczego tak mam, a nie inaczej. No bo jak sami wiecie, na przykład ja mówię ze swojego doświadczenia, na wielu płaszczyznach od małego gdzieś dostawałem po tyłku, no i też mówię, no nie, no mówię, no to są żarty, mówię, jak rozmawiałem gdzieś ze znajomymi wokół, no to na tylu płaszczyznach nikt, jakby to powiedzieć, po głowie nie dostawał, więc mówię, kurczę, no coś jest nie halo, więc zacząłem gdzieś pytać, szukać, szukać, zmieniać siebie. No i mówię, doskonale wiemy, że wszelkie pytania i odpowiedzi są w nas. Ja tak samo mówię, załóżmy te 5,5 roku temu, jak zacząłem ten, no prawie 6 lat, już niedługo będzie tą swoją, jakby to powiedzieć, drogę. Zupełnie inne życie zaczęło się przede mną przedstawiać. Zacząłem pewne aspekty z przeszłości rozumieć, że wszystko było po coś, wszystko było dla mnie korzystne, wszystko miało dać mi określoną perspektywę, odniesienie, żebym mógł sobie później, żebym później rozumiał, czego nie chcę w swoim życiu, tak? Więc zmieniamy siebie i wiemy, że idąc cały czas do góry, szukając tych rozwiązań różnych, jesteśmy w stanie przejść wszelkie przeciwności, jakby to powiedzieć, które gdzieś tam nam spadają pod nogi i to wszystko jest dla nas, dla naszego dobra, nie? Czyli ten plan, taki misja, którą mamy wewnętrzne, to poczucie jest do zrealizowania i odkrywamy go cały czas w tu i teraz, nie musimy nigdzie tam, wiecie, przyszłość, przeszłość odbiegać. Ja tak samo na początku, pierwsze, słuchajcie, pół roku mówię, czyli do 5 lat temu szukałem poza, dzwoniłem do różnych ludzi, mówię od takich, co rozmawiałem z przewodnikami duchowymi, poprzez różnych innych, którzy mają oczywiście wiedzę, takie rzeczy istnieją z tego naszego pola morfologicznego, są w stanie szczytać wiele rzeczy, mówię, kroniki Akaszy, te wszystkie rzeczy gdzieś tam są i każdy ma większe bądź mniejsze predyspozycje, aby gdzieś tam jakieś wskazówki podpowiadać, jednak ja mówię, mimo tego, że każdy mi mówił, o masz super energię, masz super duszę, o jesteś taki, jesteś stąd, jakieś tam poprzednie inkarnacje, no to jednak mówię, ej, no ale dobra, dopóki ja sam do tego nie dojdę, no to mówię, to tak samo jakbym polegał na jakichś informacjach, które gdzieś przychodzą, no przykładowo z radia albo gdzieś wcześniej, jak się słuchało, nie? Więc mówię, ja do tego sam muszę dojść i to pomału robię w swoim oczywiście wyznaczonym tempie, odrzucając pomału różne iluzje, różne rzeczy, które mi nie służą. I później mówię, głos w mojej głowie powiedział, szukaj odpowiedzi w sobie, więc zacząłem tak robić, tak? Więc Odkrywając siebie, jesteśmy w stanie zmienić, jakby to powiedzieć, świat wokół nas, jak i losy całego świata. Mówię, to jeden człowiek, jedna, jakby to powiedzieć, istota ludzka może to zmienić i takich ludzi jest mnóstwo, mnóstwo jest takich ludzi. Mówię, wszyscy jesteśmy równi, żeby nie było, że gdzieś tam coś mówię, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. Wszyscy jesteśmy równi, każdy może dojść do tego poziomu lightworkera, jeżeli tutaj w tej inkarnacji zacznie już ogarniać, to i każdy jest takim lightworkerem i to jest, mówię, tylko taka umowna nazwa, żeby każdy mógł sobie tam, wiecie, ogarnąć po swojemu mniej więcej. Kolejny punkt, kreatywność. Mamy taką kreatywność, różne pomysły do nas wpływają, różne pomysły, których nie jesteśmy w stanie, jakby to powiedzieć, wytłumaczyć. Mamy czasem takie coś, że nagle nam wpada pomysł do głowy, ej, dzisiaj pojadę tam i tam, zrobię to i to, nie wiem, wejdę do wody po kolana, albo nie wiem, pojadę w takie miejsce, kupię takie produkty, zacznę robić jakieś inne rzeczy, tak? Albo o, świetny pomysł, świetnym pomysłem byłoby napisanie piosenki, namalowanie czegoś i tak dalej, więc wpadają nam takie nietuzinkowe pomysły, które gdzieś, no, nie wiemy skąd się wzięły, czasem je odpychamy, bo czasem mówimy, nie no, gdzie ja będę coś takiego robił, robiła, nie? I tą kreatywność ja na przykład tak zauważyłem, że jestem w stanie gdzieś u ludzi gdzieś, jakby to powiedzieć, zauważyć te wszystkie ich dobre cechy i ich trochę popchnąć. Jeżeli ktoś widzę, że wiecie, ma ktoś nieprzeciętnie, nie wiem, śpiewa, rysuje, maluje, gra, ma jakiś, wiecie, dryg do interesu, że czegoś się nie dotknie, to coś tam mu siada, no to mówię, ej, zobacz, to zrobiłeś siadło, to zrobiłeś siadło, zobacz, narysowałeś obraz, jest git, zaśpiewałeś, to jest git, także jestem w stanie gdzieś tam kreatywność właśnie przełożyć swoją na innych, tak? Dalej, kolejny punkt, taka, wiecie, no, systemowe różne uwarunkowania, czyli wiecie, jak ktoś gdzieś tam jakiegoś bata chce trzymać nad nami, że ktoś wie lepiej, ktoś jest mądrzejszy, ktoś ma większe doświadczenie albo różne inne rzeczy, no to tak słabo na nas to działa, taka kontrola. Słabo się w tym czujemy, słabo się w tym odnajdujemy, no i czy to jest na, mówię, w jakimś zawodzie, w którym obecnie jesteś, czy mówię, pracujesz gdzieś u kogoś, gdzieś tam pod kimś, no to ciężko jest się ogarnąć i mówię to po sobie, bo mówię, ja pracowałem w banku, byłem szefem kuchni, mówię, pracowałem na polu golfowym, pracowałem, różne rzeczy robiłem, wiecie, no na fabryce ostatnio nawet pracowałem 3 lata i to była najdłuższa moja praca na etacie w Anglii, jak byliśmy. I mówię, straciłem, jakby to powiedzieć, cash flow mi, odkąd poszedłem na etat, najdłuższy etat w moim życiu, no to ten, jak to powiedzieć, cash flow mi się zupełnie rozmazał, tak to gdzieś tam chwilę gdzieś się zakręciłem w jednym, w drugim, trzecim miejscu i to wyglądało też zupełnie inaczej i mówię, w każdym miejscu, w którym byłem, gdzieś wypalałem się po jakimś czasie, no bo widziałem różne rzeczy, które tam się działy, no i gdzieś mnie to poniekąd zniechęcało, ta, jakby to powiedzieć, nierówność, że ktoś jest szefem, ktoś uważa się za lepszego, ktoś promuje innych, nie tylko ze względu na to, że nie wiem, mieli lepsze wyniki, albo po prostu ich bardziej lubiał, albo coś takiego, także gdzieś to wychodziło z czasem, no i nie odnajdywałem się w takich systemowych, zarówno w szkole, na studiach, wszystko było dla mnie takie, kurde, no po co mi to tak naprawdę, nie?
W tych systemowych schematach nie odnajdujemy się, tak? Dalej, pomaganie innym, słuchajcie, pomaganie innym, tutaj też podepnę film o empatach, bo to też jest cecha wspólna. Pomaganie innym czasem kosztem siebie właśnie, ale też nie będę się tutaj rozgadywał, ponieważ mówię, podepnę to o empatach, może ktoś sobie zobaczy, bo to jest też odnośnik tego, odnoga tego. Więc moi drodzy, pomaganie innym często swoim kosztem, często chcemy pomagać wszystkim w koło, uleczać wszystkich, a zapominamy o sobie, no i gdzieś dostajemy też po tyłku, że nie ma balansu i dlatego powinniśmy gdzieś tam ładować się, czy przy naturze, wiecie, spacerki jakieś na boso w lesie, jeziorka, jakieś takie różne fajne miejsca, w których po prostu płynie energia, wychodzenie na słoneczko, patrzenie na słoneczko, także pomaganie innym jak najbardziej. Często też właśnie zauważyłem, że przyciągamy ludzi albo też nawet niech będzie lightworkerów, którzy gdzieś mają jeszcze jakąś cechę w sobie nieprzepracowaną, a nam gdzieś udało się to ogarnąć i gdzieś się, wiecie, przyciągamy, nie? Że czasem przyciągamy ludzi, którzy gdzieś swoje jakieś, to mówię, rzeczy, które mają nieprzepracowane, gdzieś przyciągamy podobnych ludzi, którzy gdzieś idą w podobnym kierunku, no bo ci gdzieś tam chcieliby sobie podpatrzeć trochę, ej, jemu już się udało, no i na zasadzie tej wibracji przyciągamy, tak? Ja na przykład miałem różne takie sytuacje, mówię, czy mówię wcześniej na studiach, gdzieś pojawiałem się w miejscach, no to też przyciągałem różnych ludzi, słuchajcie, z różnymi pomysłami gdzieś, no jak później komuś opowiadałem swoje sytuacje, to też każdy mówi, kurde, nie wiem, jak to zrobiłeś, albo nie wiem jak, nie wiem dlaczego tak do ciebie wszyscy lgną w takiej, a nie innej postaci, no bo przyciągałem, załóżmy, ludzi, którzy mieli jakieś problemy, mówię, różne, od emocjonalnych poprzez różne choroby i ci ludzie w moim życiu się pojawiali, czegoś tam, załóżmy, mówię jeszcze wcześniej w ogóle, zanim zacząłem się czymkolwiek tutaj zajmować, przyciągałem takich ludzi po prostu z jakimiś lekkimi, powiedzmy, zaburzeniami, którzy gdzieś też mi się zwierzali i dzięki rozmowom mam nadzieję, że też coś do ich życia wnosiłem, tak? Kolejny punkt, moi drodzy, tęsknota za nie wiadomo czym, czyli mamy w sobie taką, wiecie, tęsknotę, że często wzdychamy właśnie do nieba, patrzymy w gwiazdy, spędzamy czas, jakby to powiedzieć, troszkę w samotności, no bo przytłacza nas ten, mówię, no na pewno nikt nie lubi chodzić po galeriach z tego naszego, jak to powiedzieć, środowiska, biegać po dużych skupiskach ludzi, więc ta tęsknota właśnie przejawia się w takim bliższym kontakcie ze sobą, jak i z naturą, w przebywaniu samym ze sobą, samej ze sobą, więc tęsknota za nie wiadomo czym i to też się tego nie da wytłumaczyć, no bo jak można wytłumaczyć tęsknotę, jeżeli nie wiemy, za czym tęsknimy i czujemy po prostu, że nie jesteśmy stąd i nie pasujemy tutaj, nie? Nie pasujemy, no bo zaczynamy, nie rozumiemy tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, często nas to przytłacza, tak? Teraz już jest znacznie lepiej, bo skoro rozwijamy siebie, zaczynamy rozumieć i zauważać to, przypominać sobie wiele aspektów z naszego Z naszego życia, z naszej przeszłości układają się nam puzzle i jesteśmy w stanie to bardziej zrozumieć, bardziej po prostu tutaj sobie to wszystko ogarnąć, żyć sobie w tym życiu, które mamy teraz, pomagać innym, przede wszystkim sobie, mówię, lecząc siebie, bo to mówię, wszystko jest w nas i to każdemu mówię osobno, że tutaj mówię, każdy siebie, jeżeli wyleczy, naprawi, no to później jest w życiu łatwiej. Dalej, moi drodzy, odmienność, nie? Ta odmienność taka, że od małego gdzieś tam no czuliśmy, że inaczej postrzegamy świat, czuliśmy, że zakładaliśmy właśnie maski. Tu jest też to, że zakładaliśmy maski, żeby się do każdej, jakby to powiedzieć, grupy, w której przebywaliśmy, dostosować, do każdych ludzi, żeby nikt się nie poczuł urażony. Zakładaliśmy maski, żeby ta przynależność była tak samo jak ja mówię, byłem gdzieś tam rzucany z osiedla na osiedle ze względu na to, że mówię, nie no, przeprowadzałem się ciągle gdzieś tam, mówię tutaj, trochę tu mieszkałem, trochę tam, trochę z tatą, trochę z mamą, trochę z babcią, trochę z kimś tam, więc na różnych osiedlach sobie byłem i no ale no wszędzie gdzieś umiałem się odnaleźć, wszędzie umiałem gdzieś sobie ludzi ogarnąć, z każdym umiałem się dogadać i do tej pory tak mam, że mówię, jakby to powiedzieć, umiem się postawić w butach innego człowieka i z każdym umiem się dogadać, tak, poprzez to, że no dużo w sobie, jakby to powiedzieć, dużo rzeczy w sobie przepracowaliśmy i dzięki temu jesteśmy w stanie zrozumieć, jak dany człowiek się czuje, moi drodzy, i przez co przechodzi. Dalej, no przyciągamy zarówno dzieci, zauważcie sobie, ja na przykład, nie wiem, w Anglii mi się śmiać chciał, jak mówię, byliśmy, Hania chodziła do przedszkola tam i tam po nią chodziłem, no to słuchajcie, wszystkie dzieci, jakie tam były, przybiegały do mnie, wszystko mi opowiadały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc był taki kontakt, że same te panie mówiły, dawaj, przychodź na jakieś nadgodziny, jak będziesz miał wolne i tak dalej. Tak samo tutaj w obecnym przedszkolu też wchodzę, no to każdy wie, że tam jestem, kim jestem i tak dalej. Wszystkie dzieci się zawsze uśmiechają, wszystkie gdzieś tam zagadują. Jest ten taki vibe, że no dzieci czują szczerość, nie? Dzieci czują vibe'a, dzieci czują szczerość, szczególnie te najmniejsze. Tak samo zwierzęta. Zwierzęta, no to sami wiecie, że każdy pies, mam tutaj sąsiadkę na parterze, która od początku jak się wprowadziłem mówiła, że pies nie lubi mężczyzn, pies nie lubi żadnych mężczyzn, koniec, nie? Pomijam już tam historię tej sytuacji, dlaczego ta pani tak uważa, ale pies nie lubi mężczyzn, do mnie skacze, uśmiecha się praktycznie, zaraz do mnie idzie, jak mnie gdzieś zauważy i tak jest cały czas, mówię, że różne zwierzęta gdzieś podchodzą i czują, no czują zwierzątka wibracje, czy ktoś jest, jakby to powiedzieć, szczery, czy ktoś tam coś za uszami ma, więc zwierzątka, jakby to powiedzieć, wydaje mi się, że czują. Tak, jesteśmy też w stanie, jakby to powiedzieć, kolejny punkt, jak są gdzieś jakieś konflikty, są jakieś gdzieś spory, jesteśmy w stanie gdzieś to wybalansować, jesteśmy w stanie ludzi pogodzić, dogadać, sprawić, że każdy gdzieś tam trochę wyluzuje i jakiś tam konsensus w połowie gdzieś tam na balansie się spotkają i są w stanie się dogadać. To też potrafimy, bo potrafimy, mówię, poczuć stronę jedną i drugą, nie? Bo wiemy, o co temu chodzi i o co temu chodzi, bo czujemy te wibracje, czujemy to wszystko, nie?
Więc jesteśmy w stanie neutralizować też pewnie niektóre rzeczy. No i tu teraz kolejny punkt, to też się powtarza, czujemy, czy ktoś mówi prawdę, czujemy kogoś nastrój, czujemy kogoś humor, czujemy kto co czuje w danym momencie i zbieramy też to, nie? Zbieramy tę energię, zbieramy te po prostu emocje, no i często to też dostajemy przez to po tyłku, no bo później musimy to gdzieś, powinniśmy to rozładować, gdzieś, mówię, czy jakieś tam spacerki w samotności z naturką i tak dalej, czy po prostu no medytacja albo inne narzędzia, które, bo to każdy jest inny i do każdego dociera co innego, w sensie każdy ma te inne ulubione rzeczy, które go gdzieś tam pozwalają się wybalansować. Dla jednego to mówię będzie, nie wiem, niech będzie jakiś trening siłowy, dla drugiego to będzie wyjście do natury, dla trzeciego będzie to bieganie, dla czwartego będzie to posiedzenie w parku na ławce i słuchanie ptaszków, które śpiewają, więc każdy ma tutaj według siebie kontakt z naturą, tak? Kontakt z naturą albo rozładowanie poprzez, mówię, wysiłek, sport tych, jakby to powiedzieć, emocji, tak? Kolejny punkt, jakby to powiedzieć, ludzie po interakcji z nami, z tobą, z nami, z kimkolwiek o dobrym nastawieniu, kto już gdzieś tam przeszedł trochę lekcji życiowych oczywiście, czują się lepiej, dostają takiego kopa energii i tak naprawdę wystarczy, że przebywamy w ich towarzystwie, nie musimy nic robić, nie musisz tam się jakieś nie wiadomo czego robić, po prostu kilka słów pogadasz, coś doradzisz, coś, nie wiem, albo o pierdołach, po prostu sobie z kimś porozmawiasz i od samego twojego nastawienia gdzieś widzisz, że ludzie gdzieś tam promienieją, ludzie się uśmiechają, ludzie gdzieś wyłapują tą dobrą energię i potrafią to może nie tyle co docenić, co po prostu no, zarazić się tą dobrą energią i no, gdzieś tam nieść ją dalej, nie? Czyli ta dobra wibracja gdzieś dalej się rozchodzi po ludziach, po prostu czują się lepiej, tak? Dalej, moi drodzy, jeszcze napisałem sobie synchronizację, czyli znowu różnego rodzaju cyferki, tylko tutaj nie mówię, że nie wiem, ja mam na przykład tak, że znowu od tych 3-4 tygodni teraz mam tak, że no nie wiem, dziennie jestem w stanie wyłapać, gdzie mówię, nie mam w domu żadnych, mam tylko zegarek w telefonie i na komputerze, jak nieraz coś robię, nie mam zegarków żadnych w domu, no to jestem w stanie gdzieś wyłapać po kilkanaście czy godzin lustrzanych, czy cyferek, nie liczę dwóch, tylko od trzech, czy na przykład 3 jedynki, 4 czwórki i w górę, nie? Jestem w stanie takich, nie wiem, od 10 do 20, nieraz nawet więcej synchronizacji dziennie wyłapać. To oczywiście nadajemy my im znaczenie. Jeżeli coś robimy, co właśnie, no ja tak uważam, tak uogólniam to oczywiście, można sobie poczytać na różnych blogach, na różnych stronach. Ja to tak uogólniam, że jak coś faktycznie o czymś myślę, coś robię i pojawiają mi się cyferki, pojawiają się synchronizacje, no to i czuję się dobrze sam ze sobą, no to uznaję to, jakby to powiedzieć, za znak na tak, rób to dalej i działaj w tym kierunku, tak? Dalej, no co jeszcze możemy, to jeszcze napisałem, że jesteśmy, wiecie, tacy, doświadczamy różnych tych sytuacji, duchowych, załóżmy, że macie takie w swoim życiu sytuacje, których nie jesteście logicznie wytłumaczyć. Ja mówię od odduszenia tych zmor poprzez, mówię, kontakt, mówię, to jest wyższym ja, gadanie w głowie, łapanie, jakby to powiedzieć, tych synchronizacji, gdzieś jakieś takie rzeczy na pograniczu paranormalnych, kilka takich miałem, łapanie różnych, wiecie, sny wizyjne jakieś, byłem też na jakimś szkoleniu w ostatnim roku też, gdzie miałem przewodnika duchowego, no i mówi mi, słuchaj, musisz się obudzić, bo się zaraz zesikasz do łóżka, no i też mi się śmiać chciało, kurczę, wybudziłem się, mówię, co ty gadasz, mówię, jak sikać do łóżka, mówię, dawaj, opowiadaj. I słuchajcie, otworzyłem oczy, biegłem do łazienki, słuchajcie, sprintem na styk wszystko, zaraz dwie strony sobie zapisałem tam tego wszystkiego, co tam się działo, ale później jak się już położyłem, to już nie wróciłem do tego, co tam się działo, więc różne takie, niech będzie, nie do końca normalne sytuacje, mówię od, latających książek z półek po znajdywanie rzeczy, grzebieniu w jakichś, których nie powinienem mieć w dłoniach, w ręce. No różne sytuacje, sami wiecie, o czym mówię, więc no takie rzeczy też, takie sprzężenia się łapały. Tutaj jeszcze mówię, ta dorosłość nad wiek, że czasem no niektóre rzeczy wiemy, czujemy bez względu na to, czy ich doświadczyliśmy w tym wcieleniu, czy nie, ale wiemy, że coś jest prawdą, bądź no coś jest takim jeszcze troszeczkę do odkrycia, jeszcze gdzieś tam nie do końca jest tą półprawdą, nie? Więc moi drodzy, takie podsumowanie, myślę, że wszystko, a nie akceptujemy, mówię, matactwa, no to jest też takie podsumowanie, już nie akceptujemy różnych matactw, żadnych półprawd, żadnych takich, wiecie, kontroli, że ktoś chce sprawować kontrolę. I tak samo teraz robię takie podsumowanie, że tutaj mówię w świecie duchowym, mówię, wszyscy jesteśmy równi, niektórzy są, mówię, jak ktoś jest wyżej, to nie traktuje, nigdy cię nie potraktuje jak jakiegoś, jak to powiedział, co ty tam wiesz i tak dalej, nie? Tylko że staramy się tutaj na równi do siebie podchodzić, mówię, i tak samo, czy to mówię ja do was, czy wy do mnie, więc mówię, jest ten wzajemny szacunek, przynajmniej tutaj u nas tak czuję. I na innych płaszczyznach tak samo, sami, jakby to powiedzieć, dobieracie to, z czym rezonujecie, dobieracie to, co pozwala wam wzrastać, dobieracie to, co pozwala wam, jakby to powiedzieć, rozwijać się, iść dalej, bez, mówię, plucia jadem, no bo plucie jadem to jest takie, jakby to powiedzieć, stopowanie się w miejscu. I to sam też tego niejednokrotnie doświadczyłem, że gdzieś tam mi się nieraz coś tam jeszcze gdzieś tam czkawką odbiło i później zaraz dostawałem szybciutko, jak nie w ten sam dzień, to na drugi wyrównanie tego, wyjaśnienie. Więc sami widzicie, że no i tak samo na swoich przykładach, mówię, z przeszłości, nigdy nie rozwiązałem żadnego konfliktu na zawsze, jakby to powiedzieć na zawsze, nigdy żadnego konfliktu ani darciem się, ani biciem się, ani niczym innym nie rozwiązałem żadnego konfliktu w ten sposób. Wyznaczenie granic, mówię, niepozwolenie sobie wejścia na głowę, tak, ale mówię, agresja rodzi agresję i to nie jest rozwiązanie, darcie się rodzi darcie się, więc jak ktoś się drze, no to niech się wydrze i ze spokojem później można z nim porozmawiać. Jeżeli chcemy oczywiście, a jak nie, to nie musimy nic takiego robić, więc wszystko dzieje się w określonym momencie dla nas. Mówię, nie ma tutaj, że jeszcze raz tutaj podsumuję tą koncepcję Lightworkera, że to jest po prostu Po prostu najprościej mówiąc, mówię na ochotnika, ja to tak sobie tłumaczę, że niektórzy zgłosili się na ochotnika, wszystkie dusze są tutaj, jakby to powiedzieć, z własnej woli, ale niektórzy zgłosili się, jakby to powiedzieć, na ochotnika, że ej, ja ogarnę tutaj coś, pomogę, tym razem ja pójdę, wy sobie odpocznijcie. I ja to sobie tak tłumaczę, że po prostu wszyscy jesteśmy równi, bo mówię, do tego poziomu nie ma ograniczeń żadnych, każdy może sobie dojść, mówię, w tym życiu, jeżeli zacznie ze sobą pracować, każdy może wejść na jaki poziom chce, każdy może rozwijać się tak długo, jak zechce, każdy może się rozwijać, mówię, do poziomu, mówię, Buddy, Jezusa, na te wszystkie świadomości można sobie powchodzić i tak to ja odbieram i tak to ja czuję, a niektórzy po prostu gdzieś szybciej się trochę może rozwinęli, żeby też wskazać, jakby to powiedzieć, drogę, kierunek i pociągnąć tą całą resztę za sobą, żeby wszyscy mogli gdzieś dalej sobie fajnie jechać w tym świecie, który chcemy zmieniać na lepsze, który chcemy wychodzić z różnych ograniczeń, z różnych schematów, żeby wszystkim żyło się, jakby to powiedzieć, lepiej i każdy, żeby żył w pełni swojego potencjału. Tego życzę sobie i wszystkim nam. To właśnie to, czego życzymy sobie, też fajnie by było, żeby było tym, czym możemy życzyć, tą rzeczą, którą możemy też życzyć właśnie innym ludziom i każdemu to się przyda, więc niech każdy poznaje swoją istotę, niech każdy się rozwija, niech każdy wychodzi ze swoich ograniczeń, idzie dalej, motywuje się, inspiruje, nie poddaje, każde jakieś tam, mówię, potknięcie jest po coś, z którego możemy wyciągnąć wnioski, możemy się rozwijać dzięki temu, możemy spojrzeć z innej perspektywy i wszyscy jesteśmy i tak połączeni, tak jesteśmy wszyscy połączeni, więc wyciągając siebie do góry idziemy wszyscy razem, jako mówię, gatunek ludzki, załóżmy, do góry, tak? I pojawiają się, mówię, pewni ludzie, którzy gdzieś przecierają szlak albo pokazują, ej, dobra, ogarniamy teraz, już jest ten czas, halo, baza, wstajemy, nie? Więc, moi drodzy, myślę, że tyle. Przypominam jeszcze o pierwszym spotkaniu, 29 maja, będzie link do tego. Przypominam o produktach CBD, jeżeli ktoś tak używa, no to też jest link, mamy zniżkę 22% na cały asortyment, który jest na stronie. Link do grupy też jest przypięty na dole, bo też pytacie. Skontaktować można się albo przez maila, albo na Messengerze też ze mną, więc wydaje mi się, że wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia później. Pyk.